Śmiech do łez podczas ich występów to rzecz oczywista. Kabaret Moralnego Niepokoju nie zawiódł również sieradzkiej publiczności. Artyści wykonali kilka znanych skeczy, ale program Galacticos składa się przede wszystkim z nowych. Czołowi polscy kabareciarze jak zawsze trafnie obnażają ludzkie słabości. Śmieszą, ale nie ośmieszają. Najważniejszy jest dla nich dobry tekst, choć każdy skecz w ich wykonaniu staje się małą formą teatralną. Dlatego nowy program kabaretu Moralnego Niepokoju przyciągnął tłumy sieradzan.
Nie moja waga.
No, Gałkiewicz, czego chcesz?
No, przestań, już mówię się.
A ten drugi to kto?
Ja? Dzień dobry. Ja jestem tatą Mariusza. To znaczy ojcem Gałkiewicza. I jest do pana drobna prośba, gdyby go pan mógł jeszcze raz przepytać. No wiadomo, że on z polskiego to jest po prostu osioł z pokładu Idy. Ale to jest naprawdę zdolny człowiek, tylko jako dziecko za dużo czasu przebywał z matką, z babką, z prababką, z praprababką. Po prostu kumulacja głupoty jak w kotlu.
Ale dom z tradycjami.
Tak, ale u nas zawsze na honorowym miejscu leżało piękne wydanie pana Mateusza. Także zaczyn jest, tylko trzeba go wyciągnąć.
To znaczy ja go oczywiście mogę przepytać, czemu nie. Tylko że to nie ma sensu, bo to skończony cymbał.
Targuje się hiena. Proszę bardzo, dla pana kawa, Jacobs, Kronat Gold. Przepraszam, że zaczęta, ale już tak szybko biegiem z domu, to już tak
Nie, to nie szkodzi, nie szkodzi. Akurat się w pokoju nauczycielskim skończyła.
łyknęła hiena.
No dobrze, znaczy ja mogę oczywiście przepytać pana syna, ale uprzedzam, że nie będzie to proste, bowiem Mariusz na ostatnim egzaminie napisał, cytuję: Żeromski jest autorem Ludzi bezpłodnych.
Bezrobotnych, baranie!
Boryna był krzyżakiem płci żeńskiej.
Boryna to chyba była, tak?
Była, no, Boryna była.
Co więcej, po badaniu alkomatem okazało się, że pana syn miał 0,2 promila alkoholu we krwi. Zapraszamy Państwa na fragment prawdziwej, współczesnej, awangardowej sztuki teatralnej. Zapraszam.
A co to za czapka?
Która?
Ta zielona.
A, mam drugą w kieszeni jeszcze. Aha, ta czapka, co to? Made in Cotton.
Koton? Nie znam takiego kraju.
A jaka flaga?
Czarne żelazko na białym tle.
Ciepłe kraje jakieś.
Co?
Ciepłe kraje jakieś.
Tak. 60 stopni.
Co tak łazisz, łazisz?
Nudzę się. To co mam robić?
Książkę poczytaj.
Ty nie no weź. Aż tak to się nie nudzę.
A u mnie ostatnio we Włodawie to się dwóch gości utopiło w Bugu.
No co ty? A co się stało?
To byli ateiści i chcieli udowodnić, że Bóg nie istnieje.
Ty wiesz co, bo taki jesteś, tak sobie siedzisz, tak tego. Opowiem ci dowcip.
O!
I tylko tak, przychodzi jeden gość do drugiego i mówi tak. Pożyczyłem teściowej 5 stów. A znasz to? Nie znam, dobra. Pożyczyłem teściowej 5 stów i od tamtej pory zniknęła jak kamfora. A ten drugi mówi, to się w sumie opłacało, nie?
Chodzę po kolędzie. A co tu tak patrzę w tym domu? Ani krzyżyka żadnego, ani nawet obrazka jakiegoś świętego.
Z tych rzeczy to my mamy tylko Judasza w drzwiach.
No i w zaoszczędzonym czasie namalowałem obraz. No, to jest duży obraz, prawda? Scena batalistyczna, tytuł Ułańska szarża. Tentent kopyt, błysk szabel, huk wybuchu, śmierć i zniszczenie. A na czele tej szarży pędzę ja.
A ten ułan na tobie to kto?
O powstaniu kabaretu, pomysłach na siebie i wieszczeniu rozmawialiśmy z Przemysławem Borkowskim. Sama nazwa Kabaret Moralnego Niepokoju sprawia wrażenie takiej bardzo poważnej, czyli nie wiem, nowa fala, kino moralnego niepokoju. Rzeczywiście to miało jakieś znaczenie?
Nie, chcieliśmy po prostu podpiąć się pod jakąś znaną nazwę, żeby już nie musieć się promować. Najpierw chcieliśmy się nazwać Kabaret Coca-Cola.
No ale mogły być problemy prawne, no więc został kabaret Moralnego Niepokoju. Potem w czasach, kiedy zakładaliśmy kabaret, to było to już 16 lat temu, jeszcze nie wiedzieliśmy, że jesteśmy aż tak głupi. I wydawało nam się, że ta mądra nazwa jakoś do nas pasuje. Nie pasuje. Co robić?
A na czym polega ta głupota? Bo wygląda na to, że właśnie, nie wiem, publiczność was doceniła. To co, publiczność też jest głupia?
Nie, oczywiście trochę się koryguję, miałem nadzieję, że pani zaprzeczy, nie udało się. <laughs> Co robić? Nie zawsze się udaje. No nie, no mamy takie nieskromne wrażenie, że może rzeczywiście nie jesteśmy najgłupszym kabaretem w Polsce.
No właśnie, stawiacie na słowo, we wszystkich wywiadach to podkreślacie i to chyba nie jest przypadek, że wszyscy jesteście polonistami.
Tak, wszyscy jesteśmy polonistami, mamy w większości dyplomy wyższej uczelni. Co więcej, mieliśmy kiedyś ambicje literackie, ja je mam do tej pory, bo ostatnio książkę wydałem, więc siłą rzeczy staramy się zwracać uwagę na tekst, żeby on był nie tylko śmieszny, chociaż to jest przede wszystkim ma być śmieszny, ale żeby tam jeszcze coś przemycić.
No właśnie, przemycacie co?
Jakiś rodzaj obserwacji, <laughs> może coś, co da ludziom do myślenia, spowoduje, że coś zmienią, chociaż nie, no chyba w to nie wierzę. Ale jakiś rodzaj chcielibyśmy tam przemycić diagnozy, że się tak mądrze wyrażę. Chociaż ponieważ jesteśmy kabaretem i bardzo lubimy to, że jesteśmy kabaretem, więc jednak funkcja bycia śmiesznymi jest podstawowa.
Czyli tak, szliście na studia, żeby zostać wieszczami, tak? Planowaliście kariery literackie, głównie poetyckie z tego, co czytałam, i teraz wieszczycie w kabarecie.
Tak, to jest, jesteśmy wieszczami takimi na opak, można <laughs> powiedzieć. Trochę wieszcz zmienił się w Stańczyka, no ale cóż, tak też jest fajnie.
A to dobra postać.
Tak, dosyć fajna. Podoba mi się w każdym razie.
A pana chciałabym jeszcze zapytać a propos tych książek, które pan wydał. Czy był pan w Central Parku?
Tak, byłem. Muszę powiedzieć, że byłem w Central Parku. Byłem także w Parku Centralnym w Łodzi, <laughs> więc byłem w paru parkach w ogóle, które są w centrum, w moim rodzinnym mieście, w centrum też jest park, tam też byłem parę razy, ale tak, byłem w Central Parku w Nowym Jorku, bo tam też dzieje się akcja mojej książki, chociaż muszę powiedzieć, że kiedy zacząłem ją pisać, to jeszcze nie znałem Nowego Jorku, więc wszystko zostało wymyślone.
No i właśnie, czym ten Central Park różni się od innych parków na świecie, że godzien jest książki?
Przede wszystkim jest o wiele większy. Myślę, że Central Park zajmuje powierzchnię taką jak nie jedno miasto <laughs> samo. Ale to chyba nie chodzi o Central Park, chodzi o to, że Nowy Jork jest takim miastem trochę mitycznym, znanym z filmów. Wszyscy wiedzą, o co tam chodzi, więc umieścić akcję książki w Nowym Jorku jest dosyć prosto, bo wszyscy mniej więcej jarzą, że tam jest kolumna Zygmunta, prawda, <laughs> Łuk Triumfalny i wieża Eiffla. Więc każdy to wie, więc można to wszystko opisywać.
A druga książka ma szansę, żeby kiedyś zagościć w waszych skeczach?
Nie, to chyba nie, to są dwie różne formy, więc nie ma co ich mieszać.
Która będzie ważniejsza? Czy ta druga, ta literacka, to jest takie zabezpieczenie na czas, kiedy znudzi się stańczykowanie?
Nie, jest to raczej aktywność, można powiedzieć, drugotorowa i ponieważ kabaret daje jednak sporo wolnego czasu, więc można swoje pasje realizować. Także te, powiedzmy, które dają mały zarobek, więc można traktować jako drogie, bo drogie, ale hobby.
No to ja teraz uprzejmie zaprzeczam, że jesteście najgłupszym kabaretem, bo rzeczywiście wydaje mi się, że publiczność sieradzka odczytała ten przekaz ukryty.
No i udało się wreszcie. Tak, niewątpliwie, zresztą gramy w Sieradzu nie pierwszy raz i zawsze przyjęcie to jest bardzo dobre. Ale myślę, że to nie jest dziwne, bo jak wszyscy wiemy, z Krzyżaków chorągiew sieradzka podgrunwalna była najliczniejsza, więc jest to miasto z tradycjami, więc elity ma również z tradycjami wykształcone. Także bardzo nam się to zawsze dobrze gra.
Dziękujemy bardzo.
Serdecznie kabaret moralnego niepokoju. Dziękujemy. Dobranoc i do zobaczenia Państwu.